Jesteś tylko ty, poza nami nie ma nic. Jutro rano nie patrz w okno, zapamiętaj moje sny. Jesteś tylko ty, nigdy nie mów, jak mam żyć. W twoich oczach widzę kosmos, tak daleko nie był nikt. Uważaj na siebie po drodze do domu, daj spokój. Daj spokój. Nic mi nie będzie, świadomie filtruję energię kosmosu. Tygrys nie ma naturalnych wrogów, wszystko zaczyna się w głowie. Po to, żeby budować nowe teorie i zmieniam na lepsze koło mnie progres. Byłem i będę, czasoprzestrzeń, moja poezja, brudne wiersze. Pewnie dlatego, że oddycham węglem, mam czarne myśli i czarne serce. Moje mechaniczne wnętrze rozkręcę dla ciebie na części pierwsze. Jestem tylko ty, to pewne, jesteś tylko ja wzajemnie. Winda staje na ostatnim piętrze, bezpośrednio w apartamencie. Ściany ze szkła, zlane deszczem, dobry widok na miasto przestępstw. Jebać problemy, nigdy więcej. Kotku, dziś wyglądasz pięknie. Zresztą jak codziennie, chodź tu, poczuj to tylko my i szczęście. Jesteś tylko ty, poza nami nie ma nic. Jutro rano nie patrz w okno, zapamiętaj moje sny. Jesteś tylko ty, nigdy nie mów, jak mam żyć. W twoich oczach widzę kosmos, tak daleko nie był nikt. Jesteś tylko ty, poza nami nie ma nic. Jutro rano nie patrz w okno, zapamiętaj moje sny. Jesteś tylko ty, nigdy nie mów, jak mam żyć. W twoich oczach widzę kosmos, tak daleko nie był nikt. Razem przez układy gwiezdne, mój rytm w twoim tempie, jak w piosence. Nie mów, że nie chcesz, chodźmy przejść się po mieście, odetchnąć wiosennym powietrzem. Możesz czuć się bezpiecznie, bo noszę pistolet na biodrze. Poza tym złego diabeł nie bierze, jakbym dla niego latał z koksem. Boże, jakie to życie jest proste. Tańczysz pijana na moście, w dłoni buty, najdroższe ciuchy. Do rana zostało nam jeszcze trochę. Chodźmy do mnie, długie noce i krótkie dni. Jestem tylko ty, zgubiłem po drodze rozsądek, może i dobrze, chuj z nim. Krzycz głośniej, lubię emocje jak roller coaster. Nie chcemy dojrzeć, chyba za późno, nieistotne. Na razie płyniemy z prądem przez rachunek prawdopodobieństw. Nasze dusze są połączone. Dziś zasypiamy w białej kołdrze, a kiedyś zakop... Jesteś tylko ty, poza nami nie ma nic. Jutro rano nie patrz w okno, zapamiętaj moje sny. Jesteś tylko ty, nigdy nie mów, jak